30 marca. Kurde, znowu tyczka leży. Ja przecież tak na śladzie ciągnika i nie wiem, czy ona jest połamana, czy najechana, czy w całości. Przed chwilą tak śniegiem łupało. Kurde, nic widać nie było, że to w miarę zeszło. Lipa by było. Coś leży, od nogę widzę i pieczęć. Ta! Najechany przez ciągnik. Ale, a tam ciągnik jeździ. Grubo. No nie, jeszcze... Kurwa, jeszcze mi go złamał. Wpis. No tak to by był ładny dziesiątek, a tak co? Kurwa mać. Fajnie. 11 zrzut. Świeży. Noż w dupę mać.